Północny Bazar to cykl programów, w których pojawiać będą się historyczne maszyny, ciekawe przedmioty, opowiemy interesujące historie, nie zabraknie też nietuzinkowych postaci.
Paris, the most coveted city in history.
Motoryzacja jest trochę jak wielka księga, której każdy rozdział to inni bohaterowie i przygody. W tym odcinku cyklu Północny Bazar opowiemy o wizjonerach, nieszablonowych rozwiązaniach technicznych i o samochodach, które na zawsze odmieniły losy motoryzacji, wprowadzając powiew oryginalności i piękna. A jeśli oryginalność, to musimy przenieść się do miasta nad rzeką Loarą, do miejsca znanego z ogromnej stalowej wieży zwanej Wieżą Eiffla, czyli do kraju, który daje nie tylko ser i dobre wina, do Francji. Skoro mowa o francuskiej motoryzacji, to zaczniemy od marki najbardziej znanej z awangardy i technicznych nowinek. André Citroën był piątym dzieckiem holenderskiego handlarza diamentami Lewiego Citroena i warszawskiej Żydówki Maszy Amelii Kleinman. Początkowo mały zakład mechaniczny otworzył po pierwszej podróży właśnie do Polski w tysiąc dziewięćsetnym roku, kiedy odkrył nieznany we Francji tańszy sposób wytwarzania przekładni zębatych. Firma nazywała się Przedsiębiorstwo Przekładni Zębatych Citroena i dała nieśmiertelny symbol zazębiających się zębatek, który do dnia dzisiejszego jest znakiem rozpoznawczym marki Citroen. Na wielkim stoisku Citroena podczas dwudziestego drugiego salonu samochodowego w Paryżu świat ujrzał wspaniały i długo oczekiwany samochód Citroena A C cztery o pieszczotliwym przydomku Rosalie. Reklamowano go między innymi takim hasłem: idealny samochód dla pań, premiowany w roku bieżącym na konkursach piękności i elegancji w Paryżu, Rzymie, Mediolanie i Berlinie. Nic dziwnego, auto urzekało swoją urodą. Ciekawostką jest fakt, iż Citroena A C cztery montowano także w Polsce, w montowni firmy na warszawskim Powiślu. W Polsce powstały także niektóre elementy tego samochodu, między innymi szyby czy tapicerka. Auto znane było z umiarkowanego zużycia paliwa, około dziesięć litrów na sto kilometrów, oraz niespotykanego u konkurentów komfortu jazdy idącej w parze z przestronnością znaną z większych Fordów czy nawet Chevroletów. A C cztery wprowadził do klasy średniej wielkości karet, bo tak nazywano zamknięte nadwozia, dużo wygody za rozsądne pieniądze.
Z takich innowacyjnych rzeczy, które zastosował, to między innymi taka świetlna reklama, która przez kilkanaście miesięcy zdobiła wieżę Eiffla. Zmieniały się tam napisy, było to dosyć efektowne na, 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 tam, na, tam, na tamten czas. Druga sprawa to była konkurencja z, z firmą Renault. Ci dwaj panowie ścigali się przez długi czas. Z takich mm, aut, które znamy z filmów, to na pewno Citroen D S, znane z, fil- z filmów o Fantomasie, Citroen dwa C V, właściwie kultowy model produkowany zaraz po, po wojnie od czterdziestego szóstego roku, znany między, między innymi z filmów z Louis de Funèsem o, o, o żandarmie. Znane również starszym osobom może Citroeny B L, które się, się kojarzą z drugą wojną światową, którymi w, jeździło w Gestapo, a w późniejszych czasach P R L-u jeździło U B.
Zaledwie sześć lat po premierze modelu A C cztery Citroen wywołał zachwyt innowacyjnością zastosowanych rozwiązań technicznych w swoim nowym dziecku, modelu Traction Avant. Popularnie nazywana B L K była pierwszym autem z przednim napędem. Jakby tego było mało, konstruktorzy wyposażyli je w samonośne nadwozie zbudowane na płycie ramowej oraz całkowicie niezależne zawieszenie kół, przy którym Citroenowi pomagał sam Ferdynand Porsche. Nowoczesność tej konstrukcji podkreślały niezwykle skuteczne i dużo bardziej trwalsze niż konwencjonalne spowalniacze, hydrauliczne hamulce wszystkich kół, a już zupełną czystą abstrakcją tamtych czasów, o której nie myślał wtedy żaden inżynier, był samonastawny silnik. Lecz Traction Avant to nie tylko chłodna technika, co potwierdza jego projekt nadwozia. Nie został narysowany, ale jak prawdziwe dzieło sztuki został wyrzeźbiony w glinie przez słynnego rzeźbiarza Flaminio Bertoniego. Wyraźnie widać to po lekkości zastosowanych linii nadwozia. Stworzenie dużego gabarytowo pojazdu o tak zgrabnym nadwoziu było niemalże niemożliwe. Jednak udało się i nawet we wnętrzu nie odczuwa się braku przestrzeni. Jest jej aż nadto. Prezentowany egzemplarz należy do wielkiego miłośnika marki, kolekcjonera i pasjonata tych pojazdów, który od wielu lat spędza pieczołowicie godziny przy ich renowacji, pana Adama z Tczewa.
Pierwszy samochód kupiłem, jak miałem osiemnaście lat. To był N S U Fiat pięćset. Odkupiłem od swojego nauczyciela, teraz nie pamiętam, chyba trzy i pół tysiąca złotych zapłaciłem. Produkowany ja-, jako bazowy model niezmiennie od trzydziestego czwartego do pięćdziesiątego szóstego roku. I od początku ten model, ten jedenaście, jedenaście czy siedem, czy piętnaście, później ten sześciocylindrowy, od razu miał nadwo-, nadwozie samonośne, całkowicie blaszane, w tym niezależne zawieszenie wszystkich kół i wszystkie Citroeny od tego roku miały przed, przedni napęd.
Dzięki przedniemu napędowi i świetnemu rozkładowi masy, który uzyskano poprzez obniżenie środka ciężkości, posadowieniu niżej foteli oraz przesunięciu silnika pod samą szybę czołową, a skrzyni biegów do przodu, świetnie trzymało się drogi i prowadziło w zakrętach. W mieście było niedoścignione i nawet ówczesne duże ośmiocylindrowe samochody nie mogły go dogonić, gdyż musiały na zakrętach mocno zwalniać. Model ten był budowany aż do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku z kilkoma rodzajami silników i w kilku odmianach nadwozia, a jego nowatorskie cechy przejęła francuska bogini Citroen D S.
Inną utytułowaną francuską marką, która potrafiła dawać w swoich produktach dużo radości i innowacji, był Peugeot. Odwiedziliśmy pomorskiego dealera tej marki, firmę Interwapo z Gdańska, by dowiedzieć się czegoś o historii marki. Wnuk Jean-Pierre'a, inżynier Armand Peugeot, postanowił, że firma powinna zająć się produkcją automobili. Pierwszy pojazd Serpolet Peugeot z silnikiem parowym pojawił się w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Jednak dopiero samochód z silnikiem spalinowym Daimlera zaprezentowany w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku okazał się trafnym posunięciem odnotowanym na kartach historii.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku rozpoczęliśmy działalność związaną ze sprzedażą Peugeot. Nie zdawaliśmy sobie sprawy, że po dwudziestu latach większość z tych sprzedanych samochodów wtedy to będą dzisiejsze oldtimery, na które moda wraca, o których możemy, o których możemy powiedzieć, iż wiele z nich jeszcze do dnia dzisiejszego serwisuje się u nas, zaopatruje się u nas w części i ma bardzo dobre kontakty z nami. Takim sztandarowym to jest dwieście pięć model G T I. Tak? Jest to, jest to, jest to samochód, który ma całą, całą rzeszę swoich wyznawców. Na co mogą liczyć? Mogą liczyć na, na, na to wszystko, co my możemy im zaoferować. Wiemy, że w oficjalnej dystrybucji części, tych części jest coraz mniej, natomiast, natomiast służymy wszelką pomocą, aby takie części zdobyć. Plus do tego no, gwarantujemy tutaj szeroką opiekę.
Mimo iż modele dwieście pięć, czterysta pięć i pięćset pięć nie mają jeszcze statusu samochodów zabytkowych, są żywymi legendami i to nie tylko na starym kontynencie. Ma to chyba związek też z tym, iż w dalszym ciągu te samochody służą swoim właścicielom, co potwierdza fakt, iż cała Afryka pokochała Peugeoty, a klimat tam panujący idealnie potwierdza ich niezawodność i uniwersalność. Zwłaszcza ta ostatnia cecha idealnie pasuje do kolejnego bohatera. Dangel to na naszych trójmiejskich ulicach prawdziwa gratka i rzadkość. Warto więc wpatrywać się, czy gdzieś nie przeniknie ten unikalny niebieski Dangel na bazie Peugeot pięćset pięć. Przedsiębiorstwo Dangel powstało w Sentheim w Alzacji. Od roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego zakład produkował samochody sportowe. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku Dangel narodził się na nowo i zaczął przystosowywać Peugeoty i Citroeny do warunków terenowych. Z fabryki Dangela na drogi wyjeżdżały takie modele jak Peugeoty pięćset cztery i pięćset pięć, czy Citroeny C piętnaście i C dwadzieścia pięć. Już zwykły Peugeot pięćset pięć chwalony był za trwałość zawieszenia, trakcję i komfort podróży, szczególnie na nieutwardzonych nawierzchniach. Firma Dangel stworzyła jego wersję z napędem cztery na cztery, która była dostępna z jednym z dwóch silników, turbodieslem z intercoolerem o mocy stu dziesięciu koni mechanicznych oraz z silnikiem benzynowym o pojemności dwa i dwie dziesiąte litra o mocy stu trzydziestu koni mechanicznych. Wersja z napędem na cztery koła miała także krótsze przełożenia skrzyni biegów.
W majowy weekend szesnastego, od szesnastego do osiemnastego maja w Tczewie i w Pruszczu Gdańskim dokładnie odbędzie się dosyć duża impreza, bo ogólnopolski zlot fanów marki Citroen. Przybędzie na to wydarzenie około osiemdziesięciu załóg. Liczymy, że będzie około dwustu, dwustu osób. W głównym takim wydarzeniem podczas tej imprezy będzie rajd turystyczny w długości około stu pięćdziesięciu kilometrów. Rajd nie polega na ściganiu się, tylko raczej na takim swobodnej przejażdżce, zwiedzaniu okolic.
Francuzi zawsze byli i będą mistrzami w tworzeniu trochę ekscentrycznych, odważnych konstrukcji, ale bez takich samochodów motoryzacja nie szłaby do przodu. Gdyby nie Citroen czy Peugeot, samochody byłyby nudne, pozbawione wyrazu. Wszyscy dzisiejsi bohaterowie, piękna A C cztery, innowacyjny Traction Avant oraz uniwersalny pięćset pięć Dangel są dowodem na potrzebę tworzenia z myślą o dążeniu do niemożliwego. Patronem odcinka był dealer Peugeot, firma Interwapo z Gdańska.